Jedno branie. Fajny pstrąg nam tu wziął.
No ładny, trzydziestaczek jest.
No, 30 nawet parę.
No.
O, panie złoty!
O kur...
Co się stało, Leszku, tam? Co tam było pod tą wodą?
Wialdzi kamień.
Proszę.
Chłopie, ja stary muszkarz, nie?
U, lepszy, co?
Jo.
Jak tam muchówka Miłoszku się podoba?
Słuchaj.
<laughs> Przyjemnie, co?
10 rzutów, 3 ryby. Bardzo przyjemnie.
<laughs>
Przed chwilą dobrze kajak podziałał, bo wziął akurat jak przepłynął.
Jest.
Siedział ładny. Hajajajajajajaj.
Kleń? Jak to skomentujesz, prezes?
Katastrofa.
Dawaj, durch te pokrzywy w krótkich spodenkach.
Ręce opadywują.
Dobra, dawaj, rzut w dołek przeznaczenia.
Na bank siedzi król tej rzeki.
Siemanko, zapraszamy na kolejny odcinek. Przed chwilą spotkaliśmy tutaj miejscowego pana. Taki już dość festę podchmielony.
W wakacyjnym nastroju.
Sprzedał nam, że pod mostem mieszka taki grosy pstrąg. Zaczęliśmy trochę niżej, do tego mostu będziemy szli i zobaczymy, czy uda się go dubnąć. Czy pan jest gołosłowny, czy nie. Teraz zaczynamy tutaj. Wielkich nadziei z tym nie wiążę, ale tam dalej jak najbardziej. O, jest ryba. Pierwsze przepuszczenie nimfy. Co my tu mamy?
Kleń.
To nie jest kleń.
To nie jest kleń.
To jest ten.
Jaś?
Nie Jaś. Jak to się nazywa? Jelec chyba. Albo certa, to jest certa.
Certa brzydszy ryma chyba.
Nie, to miała taki zagięty w dół. Wyglądało jak certa. Ha. Ciekawe. To mi się podoba. Tylko żeby pstrągi brały, nie certy. Tą rzeką pływa dużo kajaków. Często się zdarza, że o takiej porze kajakowej, czyli powiedzmy po 10, dużo pstrągów siedzi pochowanych po brzegach. Już mamy to sprawdzone, nie?
Weź wejdź trochę w środek rzeki i daj za ten.
Za to, nie?
No.
Dosyć płytko tam jest. O! Co my tu mamy? Lipasek. Na skoczka wziął. O. Maluszki, maluszki, maluszki. Puszczamy dziducha. O Jezus! Maestro pstrągollo.
Pstrąg to był?
Ja, gigantyczny. Król tej rzeki. Siedzi. Ach, poszedł. Zobaczcie, z czym się wiąże łowienie na skoczka. Burdello bum bum.
Co to się stanęło się?
Co to tutaj teraz jest znowu? Ja pierdolę. Jeszcze tu u góry.
Miłoszku, podtrzymasz wędkę?
Jawol. Wyda coś z tego? Czy trzeba będzie katnogen robić?
Jest. Malutka. Murowanko. Co my tu mamy? No nie taki mały. Dosyć walczy w tym prądzie. Pstrąg?
Ładny.
Jo. Chodź do dziadzi. Fajny pstrąg nam tu wziął. To nie ten, co ten pan opowiadał, ale już dość duży. Taki 30 może mieć parę.
A, taki trzydziestak, no.
Bo się wyczepił nawet.
Ale ładny bursztynowy. Pokaż go tu. Ładny, już kówka mu się zagina.
No, powoli się robi. Ech. Taki coś.
No ładny, trzydziestaczek jest.
No, 30 nawet parę.
No. Bardzo ładny.
Ale go tu wypuścim. Se odpocznij tu.
Chłopie.
Mówili, weź podbierak gumowany, plątać ci się nie będzie. Mhm. Dawaj 120 klatek, przestaw na trójkę. Naświetlenie?
1,3.
Może być.
Ja mam dalej w tym spokojniejszym nurciku jeszcze sobie.
Ja tam też przejdę, wiesz? Tam jest płytko jak diabli. Tu żaden lipień nie stoi, to aż dziwne. Jest taki dół lipieniowy, no bez uciągu. Los muos.
Siedział.
Ja?
<laughs> Jo. Ale było takie branie, że...
Jakby co to rwij tam, wiesz? Żeby nie spłoszyć, bo to jest dobre miejsce.
Myślisz?
Jo, ja uwiążę szybko. Rewanko. Spróbuj do przodu centralnie rzucić, jak się da. O, było! Widziałeś? Lipasek.
Przeżyjemy.
Ale to chyba wliczone jest tutaj.
Jest wliczone.
Proszę.
Nic się jej nie stanie. Zaraz wróci do domu.
Na skoczka wziął, nie?
Na skoczka, no.
No, malutki lipasek. Zobaczcie, kajaki pływają, a lipienie się w ogóle nie boją.
Dobry.
Się. Małe lipienie.
Lipienie.
To mógł być ten sam nawet, diabeł.
Ten, co tu wyszedł, nie?
No. Pierwsza ryba Miłosza na muchę.
Jestem rozdziewiczony. Rozprawiczony.
Siedzi? O, proszę, maestro.
Chłopie, ja stary muszkarz, nie?
<laughs>
Jaś? Jaś to nie jest.
Nie, zobacz pysk. Mi się wydaje, że to jest certa. Nie, to jest jaś chyba.
Chyba jaś, nie?
Jaś albo ten. Jak to było, to następna?
Kleń to nie jest chyba.
Nie, kleń nie, to drugie. Nie, jak on się nazywa ta ryba? Zapomniałem teraz, kurczę.
Chce pan też?
<laughs> Siema.
Będzie pan na filmie.
Tak, w internecie.
Zapraszamy, kanał Pink Perch.
No. U, lepszy, co?
Jo. Pink Perch.
Pstrąg? Dać go w podbierak? O, fajny. Ja tutaj mieszam z tym. No czekaj, weźmiemy go w podbierak. Jak tam muchówka Miłoszku się podoba?
Słuchaj, 10 rzutów, 3 ryby.
<laughs> Przyjemnie, co?
Bardzo przyjemnie.
<laughs>
Także na pewno jakaś firma <laughs> z wędkami muchowymi się wzbogaci. A już teraz wszystko mi zacinał.
Był, nie?
Siedział, siedział.
Zanęta płynie.
Przed chwilą dobrze kajak podziałał, bo wziął akurat jak przepłynął. A, teraz też wziął.
No, tam je dobrze. Tam je dobrze, Lechu. Siedzi. Sadzi! Co my tam mamy? Za gatunek? Gatunek pstrąg.
Gatunek pstrąg.
Na skoczkę.
Nie, na zwykłą.
Na zwykłą? A, prowadzącą.
Ja się dobrze tu rozdziewiczam dziś.
<laughs> Dobre miejsce.
To mnie się tu widzi.
Sadzi! O, chyba lepszy, co? Nie, no to jest, wiesz, urodzony z muchą w ręku.
To jest dzik na ryby.
Idę do ciebie, czekaj. Tak już możemy tu nagrać. Grzechu wart. Żebym ja się tu nie kopyrtnął. Pokaż rybkę. Taram!
Tadam. Kisek.
Bye, bye. Żółwik.
No proszę. To jest płoć chyba. No, płotka. <laughs> Spadła. A chciałem cię tam nagrać.
Płotka.
Płotka była. Był, nie?
Ja akurat okulary poprawiałem.
Czasem jest tak, że centymetr niżej i już są brania, nie?
<laughs> Co tu jest do diabła?
Co się podziało tam, Miłoszku?
Coś nie teges, ale już sytuacja opanowana. Ale głęboko jak pierun tam jest.
No. To dziwne, że tam żadnego nie ma. Było dno czy ryba?
No. No, żadnego diachła.
Zobaczcie, książęce i księciunio.
I książę. <laughs>
Mamy przerwę, dopijemy piweczko i zobaczcie, co jest tam. Płynie sobie rzeczka i dzida na rybki. Ale wypierdziulił. El Diablo.
El Diabolik. <clears throat> Pstrągollo.
No, widziałem, jak atakował.
Widziałeś atakę?
Jo. Jest.
Tata miał nosa.
Miłosz miał nosa. Co to jest za ryba? Płoć. No, i się odhaczyła.
Dziksza niż pstrąg.
Jo. <laughs> Ten pan, o którym wspominałem na początku filmu, się pytał, czy my z telewizji jesteśmy. Powiedzieliśmy, że nie. A zażartowałem, że ma Teleexpress oglądać, bo dzisiaj wielkiego pstrąga złowimy. A już był tak ładnie zrobiony. I tam już idziemy na rybę, on nam mówi, tutaj duża stoi. To ja już jadę, nie? A gdzie to będzie? To na Teleexpressie, o? Na jedynce to jest? Na kanale? Ja mówię, tak, na jedynce <laughs> dzisiaj o 17. Ciekawe, czy pan będzie oglądał.
Nadpływa zło.
Słuchajcie, Miłosz już w wodzie. Dzisiaj będziemy uskuteczniali metodę hybrydową. Będziemy łowili na tak zwany streaming, czyli streamer na spinningu. Pokaż, Miłosz, co tam masz założone. O, taki streamerek poleci w taką wodę. Dajesz, majster.
Jedzę fuksa. No tu jego.
Ale to tańczy. Mhm.
Zaraz zatańczy z rybką.
Na zawodach muchowych często zawodnicy zaczynają z rana od streamera. Coś diachу nie chce, nie?
Nie. Bo lipień zje takiego streamera?
Nie.
Nie zje, nie?
To już musiał mieć ładnie na bani, żeby się na niego rzucić.
Szklara wychodzi, 6 rano.
No, na razie diabły nie chcą. Zaraz im zapodam remeska. To zmienią zdanie.
Mówisz?
O. A ostatnio wychodziły na tego streamera, nie?
Mhm.
Tutaj nad rzece. Tu zaraz eksperyment zrobię. Obrzucam to streamerem. Wtedy założę blaszku.
Do wody ląduje blaszka. Pierwszy rzut na blaszkę. Tam jest festek głębok.
O, tu jest dosyć głęboko, Lechu. O kurwa.
<laughs> Popachy. Tam on siedział wczoraj, nie?
Jo.
Czyżby to nie był ich dzień?
Co to się stanęło? O.
Uuu.
Interesting, że tak powiem. Bardzo very interesujące. Siedział ładny.
Tak?
Jo.
Ajajaj.
Ładny, no na pewno nie palczak. Hajajajajajajaj.
O, panie złoty!
O kur...
Teraz to będzie łapanie. Ja mam bluzę zapasową.
Ale w środek mi się nalało.
Kluczyki wyciągaj szybko.
No mam.
Jezusiu.
Kurwa, w ogóle nie widziałem tego kamienia. O, ale piszczelek błeli. Czekaj, wyjdę na zewnątrz. Tylko trochę koszulę mam mokrą. No nie tak trochę.
Co się stało, Leszku, tam? Co tam było pod tą wodą?
Wialdzi kamień. A w ciemnych okularach pod mostkiem jakby nie było go widać.
Mikrofon. O.
Nie jest wodoszczelny?
Nie. Już go nie używajmy dzisiaj, wiesz?
Pierwsze wypierdolenie w tym roku w ogóle.
Uda się samochód otworzyć? <laughs>
Uda. Zegarek niewodoszczelny chodzi. <laughs> Może ty je lepiej schowaj, jak idziesz ten brzegiem.
Co pierwsze mam w tym roku.
Drugie w ogóle w karierze pstrągowej, bam. Pierwsze było lepsze, jak iPhone'a i portfel zalałem. A to aż cała głowa, wszystko, nie? Wodery to do połowy wody. I teraz tam nic nie mam wody, tu się prawie wszystko w kieszeń nalało.
Na jeden mikrofon nagrywamy teraz. Kawa z rana niepotrzebna. Zobaczcie, ile mrówek. Żeby tylko tyle pstrągów nam brało, co tych mrówek tutaj jest. Jak skomentujesz, Miłosz, dzisiejszy wypad?
To nie jest dobry wypad, nie jest mój dzień.
Mam tyle wody w woderach, że nogi pewnie takie odleżynki, jakbym 20 lat w śpiączce leżał. Ale co, wodery chyba przedarte, bo gdzieś koło biodra mi leci woda. Same straty mordy. Także subskrybujcie, żebym miał siano z kanału, bo muszę nowe wodery kupić.
Dobra, zmieniamy taktykę na nimfę. Zobaczymy, czy coś wyjedzie. Dziwne.
Może nie chcą tak z rana tutaj. No naprawdę nic, nie?
Nie wiem, co jest.
A już widzę i głęboko prowadzisz, nie?
No. Ja piełdolę. Wybyły stąd te ryby, kurna.
No wczoraj tu pełno ryb było.
No. Pociąg przejechał, to się może teraz obudzą.
Ja myślę, że je dopiero kajaki obudzą.
Jedno branie. Wczoraj tak rybki tam wyjeżdżały, dzisiaj dupa blada. No i zwalczymy. Zmienimy miejscówkę, kawka, piwko i dzida. To zbrajamy się i zobaczymy, może coś się uda dłubnąć. Zobaczcie, jaki tu jest myszunk w samochodzie, nie? Burdello bum bum.
Wodery przedarte jak wuja Stachu.
<laughs>
Piszczel styrany.
Poga ten piszczel. No, tu wujek przyłożył. I woder się przebił, nie?
Woder przebity na piszczelku. A na zakończenie sezonu zgolimy moją brodę i zrobimy z niego streamerka, nie?
Możemy spróbować.
Albo jakiegoś jiga. Było to już testowane na szczupakach w plecionie, ale nie na pstrągach.
Słuchajcie, ostatnia deska ratunku. Miłosz dzisiaj jest w stroju galowym. Zresztą ja też. I spróbujemy coś drapnąć.
Na otarcie łez. Po bardzo niedobrym dniu.
Dawaj, majster.
Spróbujemy dłubnąć jakiegoś klenia, może pstrąga. Zły oznak. Tu zawsze w pierwszym rzucie była ryba.
U.
Kleń chyba.
Kleń?
Pstrąg.
Jeszcze mi tu gałęzie zasłoniły teraz. O. Księżulo pstrągulo.
No zobacz, jakiś liźnięty tu.
No, coś mu jest.
Było twardo chyba.
Lekkie błotko, nie?
Zastosujemy najnowszy typ brodzenia na Cejrowskiego.
Teraz tam za zakręt będziesz wchodził?
Nie, tu do tych drzewek dojdę i będę rzucał.
Która blacha, Miłosz, się najrzadziej czepia za drzewa?
Jackson. Ona ma system samoodczepiania.
Kurde, widziałeś?
Jo, szła ryba za tym, widziałem.
No.
I to taka niemała całkiem.
No.
Z reguły jak nie uderzą, to potrafią poprawić.
No. Jeżeli mnie nie widziała, chociaż woda jest dobrze zmącona. Nie wiem, czy na inną przynętę po prostu nie spróbować. Smużaka nie wpuścić.
Aż mi tu krew przestaje dopływać. Jak to skomentujesz, prezes?
Katastrofa. Dzisiejszy dzień oceniam jako grosę katastrofa. No dobra, trzeba iść w miejscu ostatniej nadziei.
Zobaczcie, trawa. Witamy w programie Nie rolnik szuka żony, tylko wędkarz szuka pstrąga. Dawaj, durch w te pokrzywy w krótkich spodenkach.
Witamy w programie. Idź w krótkich spodenkach po pstrąga przez półmetrowe pokrzywy.
Ty jolu blu to rzeka.
Jo, ja ją festę lublu, ale <laughs> nie w krótkich spodenkach.
Jest taka susza, miłość, że co?
Że ten kamień zawsze był do połowy w wodzie na tej rzece, a teraz stan jak na załączonym obrazku.
No, także może to wiedzieć, co się w Pomorskim dzieje.
Poprawi, bo się nie ukuł. Co prawda nieduży.
No.
Spadł. Ale coś się zadziało.
O.
Kleń to był chyba.
Tak mi coś tak na srebrno mrugnęło, no.
O ja pierdolę, nie. Ręce opadywują. Spadł.
Poszedł. Czas założyć okulary. Plum. Bo można z blaszki dostać.
A już nieraz bywało blisko, nie?
Co?
Już nieraz bywało blisko, żeby dostać, nie?
Oj, nie raz.
Przy odhaczankach. Ale tu jest Armagedon.
Słuchajcie, zbliżamy się do dołka przeznaczenia. O, tam z tyłu go widać. I tutaj Miłosz miał na kiju swojego największego w życiu pstrąga. Niestety nie udało się go wyjąć.
I to dwukrotnie.
Ale podobno Los Cabaneros. Dobra, dawaj, rzut w dołek przeznaczenia.
No, ja go tak zawsze zaczynam od przodu.
W dołku przeznaczenia cisza. Na bank siedzi król tej rzeki. Katastrofę.
Nic dodać, nic ująć, Miłoszu. Grosse katastrofę. Pierwszy dzień całkiem przyjemny, za to drugi postawił nas do pionu. Dziękuję, że byłeś z nami do końca odcinka. Na otarcie łez po podartych woderach gorąco zachęcamy do zostawienia suba i łapki w górę. Pozdro, połamania i do następnego nad kolejną pstrągową rzeką.